Widzowie, dzisiaj jest mój pierwszy film na YouTubie. Stumble Guys oczywiście twarzy nie pokazuję. Ola też gra tam, sobie ogląda, znaczy się.
Elo, wina.
Sobie będzie oglądać.
Wpadajcie do niego na TikToka.
Na TikToka też, Wiktora Podłoga
13.
8 chyba, tak, 8.
Proszę, mam głos.
To na tym nie gramy, a w ogóle będzie nowy blok za 2 godziny. Szkoda, że nie za 2 lata. Dobra. No to w takim razie gramy sobie turniej. No albo dobra, zagramy sobie normalną rundę.
On ma dużo też kroków, więc jakby to. Nie.
Dla mnie to jest bardzo mało. Dobra, no to... No dobra, jak tak się długo ładuje, to znaczy, że trzeba grać turniej. Legendarny Block Dash. Oczywiście uwielbiam Block Dash, dlatego to gram teraz. Szybko się naładowało.
Patrz.
Dobra, lecimy. Pro player! O, ale super puncha. Ale nie, buta walnąłem teraz.
Tak!
Ale go walnąłem, ale go zwaliłem. O, proszę, proszę. Jest! Ale go zwaliłem. No kurde. Ty nie wstajesz. Ja sobie tutaj, o, dobra. To przedostajemy się do następnej rundy. Dobra. Dobra. Mamy nowy Block Dash legendary. Kurde. Prawie by zginął karmą. Bo chciał mi strzelić bombę. No i dostałby karmę. To już chyba się nauczył, żeby nie dawać karmy. Elo? Elo?
Dobra. Nie będę za dużo go...
Patrz!
O, ale save był.
Patrz!
No.
Patrz.
O kurde.
Patrz.
Nie, no. Kurde, zdechłem. Dobra. Dobra. No dobra. A ja myślał, a pewnie on myślał sobie, no zasejwuję tam. Nikt mnie i tak pewnie nie walnie. No a nagle, a może on po prostu go wywaliło? Okej, okej. Pał. Ale super punch. No kurde. Masz to. Mi się emotki mylą. No kurde, ja chcę dać buta. Kurde, chciałem kogoś walnąć. Proszę, nie przeżyj. Kurde. No jak przeżywa. Dobra, najgrubsze zginięcie. Dobra, już mamy następną mapę. Półfinał. To jest półfinał. Dobra, lecimy. <gasps> Nie! Co to było? Dobra. To ja sobie zakończę odcinek. Mój pierwszy odcinek trwa 6 minut. Trwa 6 minut. No to nara. Spotykamy się w następnym odcinku. Pa! Może dzisiaj będzie.
Elo, wina.
Pa!